Witaj na sprincie, kontynuacji wymagania, którego celem jest dodanie zapłaty za wynajem pokoju w różnych walutach. Oczywiście cel interesariusza jest niezmienny i wciąż chce mieć możliwość wyboru waluty, w jakiej jest umieszczana zapłata za dany lokal. Dzisiejsze zadanie programistyczne skupi się na interakcjach z bazą danych, a mianowicie na zapisie, aktualizacji i odczycie danych. Zadanie jest dość proste i możesz teraz wykorzystać ten moment na zatrzymanie filmu oraz samodzielną implementację tego rozwiązania. A dalszą część potraktuj jako wskazówki ułatwiające dojście do celu. Na początku zajmę się aktualizacją zapisu, czyli wywołaniem restowego GET w kontrolerze nieruchomości. Na teraz do bazy są zapisywane tylko dane o tym, czy pokój jest wynajęty, czy nie. Jednak to nie jest wystarczające. Zaczynam od zmiany nazwy serwisu, gdyż już nie będzie odpowiadał za utrwalenie pokoju jako wynajęty, ale będzie również zapisywał inne dane w relacjach mieszkanie-pokój. Nazwa Association Property Room Service wydaje się być odpowiednia. Dodaję do metody aktualizującej stan pokoju jeszcze wywołanie metody ustawiającej walutę. Oczywiście nazwa metod również musi ulec zmianie, gdyż teraz będą ustawiały dodatkowe dane pokoi. Przeprowadzam test, uruchamiając aplikację, loguję się i pobieram nieruchomości. Jak widać, dane o walutach pojawiły się w JSONie. Teraz zajmę się zaktualizowaniem danych, czyli dodaniem waluty. W metodzie UpdateProperty dodaję wywołanie nowej funkcji UpdateCurrencyRoomInProperty z parametrem DTO oraz ją tworzę. Będzie to bliźniacza metoda aktualizacji wynajmu, jednak będzie wywoływała inną funkcję z serwisu setCurrencyRooms. Jak poprzednio kopiuję metodę i zmieniam jej nazwę. Poprawiam wywołanie metody z repozytorium na setCurrency. Dodaję tą metodę do repozytorium z parametrami UUID dla identyfikatorów nieruchomości oraz pokoju i string dla wartości nominału. Aktualizuję encję, aby wywoływała odpowiednie zapytanie SQL, gdy nowa funkcja zostanie wywołana. Tworzę metodę ustawiającą domyślną wartość dla pola jednostki pieniężnej. Uruchamiam aplikację i przeprowadzam test. Pobieram dane o nieruchomościach, przekopiowuję informacje o jednym mieszkaniu i aktualizuję dane o walutach. Na dolara amerykańskiego i euro. Tak przygotowane dane przesyłam na backend. Pobieram dane i sprawdzam, czy się zaktualizowały. Jak widać, wszystko działa poprawnie. To tyle w tym sprincie. Zapraszam na kolejny.